Siemanko, z tej strony sirmisiek. Jak każdego roku październik zapowiada się szczególnie ekscytująco dla miłośników gier wideo. Wśród nadchodzących premier znajdziemy tytuły, które zaspokoją gusta zarówno fanów dynamicznych akcji, jak i miłośników narracyjnych przygód. Omawiany miesiąc przyniesie nam wiele długo oczekiwanych dużych premier, które z pewnością przyciągną uwagę graczy na całym świecie. Jesteście ciekawi, co tam się szykuje? To rozsiądźcie się wygodnie i zaczynajmy. Ghost of Yotei to druga część bestsellerowej serii przygodowych gier akcji osadzonych w feudalnej Japonii. Nowa przygoda rozegra się wokół tytułowego wulkanu, natomiast studio Sucker Punch przeniesie nas do roku tysiąc sześćset trzeciego, czyli nieco ponad trzysta lat od czasu Ghost of Tsushima, a gracze wcielą się tym razem w kobiecą postać. Możemy spodziewać się sporych zmian w rozgrywce oraz mechanikach, ale nie zabraknie też znanych z jedynki pojedynków, pięknych widoków, charakterystycznych podmuchów wiatru i klimatycznej muzyki. Podczas przygody przyjdzie nam poznać mieszkańców, realizować zadania główne i misje poboczne oraz brać udział w opcjonalnych aktywnościach. Oprócz tego w dowolnym miejscu pod gołym niebem możemy rozpalić ognisko, zapewniając bohaterce możliwość złapania oddechu po trudach podróży. Przygoda nowej bohaterki zapowiada się na bardziej swobodną i nieprzewidywalną, z niebezpieczeństwem czającym się za każdym rogiem, wprowadzając przy tym pewien powiew świeżości. Ghost of Tsushima to prawdopodobnie jedna z najcieplej przyjętych gier Sony z ostatnich lat, więc oczekiwania względem kontynuacji są z pewnością wysokie. Na premierę nie będziemy musieli jednak długo czekać, bowiem kontynuacja zadebiutuje już drugiego października bieżącego roku wyłącznie na konsoli PlayStation pięć w pełnej polskiej wersji językowej. Kolejny tytuł to remake polskiego klasyka, który wprowadzi mnóstwo zmian i ulepszeń w stosunku do oryginalnej wersji. W odświeżeniu możemy spodziewać się znacznie bardziej rozwiniętych mechanik gry, nową grafikę, całkowicie przearanżowaną fabułę oraz lepszego i bardziej responsywnego systemu sterowania. Gra przeniesie nas do stricte słowiańskich klimatów, gdzie poznamy legendarną parę, która otwarcie sprzeciwiła się złemu czarnoksiężnikowi i poniosła za to sporą cenę. Naszym głównym zadaniem będzie wyzwolenie krainy spod jego złowrogiego wpływu i uratowanie ostatniej kapłanki. W tym celu odwiedzimy wiele miejsc owianych mrokiem złych mocy, odkryjemy całe mnóstwo fajnych sekretów i posiekamy na plasterki hordy krwiożerczych maszkar. Pozycja zadebiutuje drugiego października bieżącego roku i trafi w ręce posiadaczy P C, PlayStation pięć, Xbox Series X S i Nintendo Switch. Kingmakers jest produkcją z pogranicza gier akcji i strategii, która pozwala nam przenieść się na średniowieczne pola bitew w skórze współczesnego żołnierza. Źródłem inspiracji dla twórców były między innymi takie pozycje jak Chivalry, Twierdza, a także znane i lubiane Mount and Blade. Filarem gry Kingmakers są bitwy, podczas których przychodzi nam zdobywać fortece, a także bronić swoich umocnień przed wrogami. Przed rozpoczęciem każdego starcia wznosimy w trybie turowym rozmaite struktury, a także rozmieszczamy swoje oddziały. Same potyczki toczą się natomiast w czasie rzeczywistym, a w ich trakcie możemy zarówno brać bezpośredni udział w walce, jak i wydawać rozkazy naszym podwładnym. Wydarzenia obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby, sterujemy żołnierzami i korzystamy z nowoczesnych narzędzi zagłady. Wrogów eliminujemy, korzystając z arsenału zawierającego między innymi karabiny maszynowe i snajperskie, strzelby czy granaty.
Poza tym nic nie stoi na przeszkodzie, aby wtargnąć na siły wroga swoim opancerzonym suwem lub wezwać helikoptery bojowe, aby je unicestwić. Ponadto nad zachowaniem jednostek czuwa sztuczna inteligencja, która dba o podejmowanie przez nich dynamicznych decyzji w oparciu o sytuację panującą na polu walki. Sponsorem materiału jest Corsair, renomowany producent sprzętu najwyższej jakości oraz innowacyjnych technologii dedykowanych graczom, twórcom treści i miłośnikom komputerów. Przestronna obudowa Frame pięć tysięcy D doskonale dopasuje się do Twoich potrzeb, gwarantując większy przepływ powietrza i niemal nieograniczone możliwości modyfikacji. Fellowship jest grą R P G akcji typu Dungeon Crawler, przygotowaną z myślą o wieloosobowej rozgrywce. Gra została stworzona przez szwedzkie studio Chief Rebel, które istnieje od dwa tysiące osiemnastego roku. Produkcja przenosi nas do świata fantasy, gdzie poruszamy się jako postacie z trzema różnymi specjalnościami. Tak więc klasycznie tytuł umożliwia nam wcielenie się w tanka, który absorbuje najwięcej obrażeń, jak również w D P S-a, który skupia się głównie na atakowaniu wrogów, oraz w uzdrowiciela, który leczy swoich towarzyszy. Przemierzając podziemia zajmujemy się głównie toczeniem dynamicznych starć z przeciwnikami oraz w miarę postępów rozwijamy postacie i zdobywamy coraz lepsze wyposażenie. Fellowship przygotowano wyłącznie z myślą o zabawie w trybie współpracy przez internet dla maksymalnie czterech osób. Gra zadebiutuje we wczesnym dostępie dziewiątego października bieżącego roku wyłącznie na P C. Po niecałym roku w wersji wczesnego dostępu nareszcie pojawi się pełne wydanie gry taktycznej Lost Eidolons. Pełne wydanie produkcji ujrzy światło dzienne dokładnie dziewiątego października bieżącego roku. Tytuł zabiera nas w podróż do fantastycznego uniwersum, a w trakcie rozgrywki wcielamy się w postać, którą przed śmiercią ratuje tajemnicza wiedźma. Po powrocie do świata żywych trafiamy na tajemniczą wyspę opanowaną przez hordy nieumarłych, a naszym zadaniem staje się pozbycie zagrożenia z ich strony i rozprawienie się z ich dowódcami, nim sprawy całkowicie wymkną się spod kontroli. Gra wyróżnia się nie tylko fabułą, ale także unikalnym podejściem do rozgrywki, ponieważ łączy w sobie elementy strategii turowej z mechaniką roguelike'a, co sprawia, że każde podejście do gry może być inne. Dzięki sesyjnym ulepszeniom i decyzjom podejmowanym podczas przygody, świat wokół gracza ewoluuje, a każdy wybór ma swoje konsekwencje. Bogata fabuła, dynamiczne walki, nieliniowa rozgrywka sprawiają, że tytuł trafi w gusta wielu graczy szukających głębszych i bardziej angażujących doświadczeń w świecie gier wideo. Battlefield sześć to dziesiąta główna odsłona bestsellerowego cyklu pierwszoosobowych strzelanek, będącego flagową serią studia Electronic Arts. Twórcy obiecują powrót do klasycznych rozwiązań, które zdefiniowały gatunek strzelanek wojennych, jednocześnie wzbogacając grę o nowoczesne mechaniki i rozbudowany tryb multiplayer, który zaoferuje dziewięć zróżnicowanych map, w tym futurystyczne pola bitew w Kairze, Nowym Jorku i Gibraltarze. Natomiast kampania fabularna rzuca nas w różne zakątki świata, gdzie w skórze członka elitarnego oddziału Marine Raiders mamy okazję między innymi uczestniczyć w obronie Nowego Jorku przed inwazją, szturmować Gibraltar czy przemierzać Saharę na pokładzie czołgu.
Dodatkowo powraca system klas, więc do wyboru mamy szturmowca, wsparcie, inżyniera, zwiadowcę, ale każdy gracz może dobrać dowolną broń niezależnie od klasy. Battlefield sześć trafi na półki sklepowe dziesiątego października bieżącego roku i warto tę datę zakreślić czerwonym markerem w kalendarzu, bo wygląda na to, że będzie to jedna z najgorętszych premier tego roku. Little Nightmares trzy to klimatyczna gra przygodowa, w której gracz wciela się w dwójkę dzieci próbujących uciec z niebezpiecznej i przerażającej krainy. Jedną z kluczowych zmian, na której opiera się cała rozgrywka, jest dodanie trybu współpracy. Trzecia część będzie więc pierwszą odsłoną serii, którą można ukończyć wspólnie z drugim graczem. Zatem, aby przeżyć i wydostać się z koszmaru, trzeba współpracować przy rozwiązywaniu różnego rodzaju łamigłówek i zagadek środowiskowych. Charakterystyczne dla serii jest również to, że brak w niej otwartych walk z racji tego, że postacie są małe i słabe, więc ich przetrwanie zależy od ukrywania się, skradania oraz podstępu. Tytuł pozwala również na rozgrywkę w pojedynkę, jednak w tym przypadku przejmujemy kontrolę nad jedną postacią, a drugą przejmuje sztuczna inteligencja. Little Nightmares trzy zadebiutuje dziesiątego października bieżącego roku i zmierza na P C oraz konsole obecnej i poprzedniej generacji. Tego samego dnia w ręce graczy trafi również ulepszone wydanie Little Nightmares, które otrzyma liczne poprawki w grafice, dzięki którym gracze będą mogli na nowo doświadczyć przerażającej przygody, a gracze, którzy zamówią przedpremierowo trójkę, otrzymają ulepszone wydanie zupełnie za darmo. Wieloletni fani serii Pokémon z pewnością wyczekują każdej nowej odsłony gry, a Pokémon Legends to tytuł, który już teraz budzi ogromne emocje. Gra zapowiada się jako jedno z najbardziej ambitnych przedsięwzięć w historii serii, przenosząc graczy do odświeżonego miasta pełnego tajemnic i nowych wyzwań. Tytuł przynosi szereg nowości oraz, tak jak to w Pokémonach bywa, pozwala nam łapać stworki i oswajać je. Natomiast problematycznymi okazami musimy toczyć walki, do których posyłamy swoje Pokémony. W przeciwieństwie do wcześniejszych produkcji spod tego szyldu, starcia nie toczą się tutaj w turach, lecz w czasie rzeczywistym. Co więcej, podczas pojedynków możemy swobodnie poruszać się po polu walki, pamiętając o tym, że właściwe pozycjonowanie to jeden z głównych kluczy do sukcesu. Premiera Pokémon Legends zaplanowana jest na szesnastego października i będzie ekskluzywna dla Nintendo Switch, co oznacza, że fani serii będą musieli zaopatrzyć się w tą konsolę, by w pełni cieszyć się nowymi przygodami w świecie Pokémonów. Rynek gier typu Tycoon jest w ostatnich latach dosyć ograniczony i mimo wielu prób jego rozruszania nadal na palcach jednej ręki możemy policzyć produkcje naprawdę warte naszej uwagi. Niekwestionowanym mistrzem tego rynku jest oczywiście zespół Frontier Developments, który to od lat rozwija między innymi markę Jurassic World Evolution. Zarówno pierwsza, jak i druga część były fantastyczne, kładąc solidne fundamenty pod potencjalnie jedną z najlepszych gier tego typu w historii. Jurassic World Evolution trzy dowodzi, że twórcy wysłuchali sugestii graczy, a tym razem tworzenie pięknych, imponujących i naprawdę interesujących parków będzie znacznie łatwiejsze. Nie oznacza to jednak, że twórcy nie pokusili się o wprowadzenie nowości. Najważniejszą zmianą jest danie dinozaurom możliwości rozmnażania, co pozwala nam opiekować się ich rodzinami przez wiele pokoleń.
Oprócz tego deweloperzy oddają nam do dyspozycji nowe narzędzia do tworzenia, pozwalające modyfikować rzeźbę terenu i konfigurować scenerię. Możemy robić z nich użytek zarówno na potrzeby wizualne, jak i chcąc zapewnić dinozaurom środowisko możliwie najbardziej zbliżone do naturalnego. Tytuł zadebiutuje dwudziestego pierwszego października bieżącego roku na P C, P S pięć i Xbox Series X S oraz zaoferuje pełną polską lokalizację w formie napisów. Kolejna produkcja powraca w nowej odsłonie i powinna być doskonale znana polskim fanom gier. W przeciwieństwie do pierwowzoru będącego dziełem studia People Can Fly, omawiana pozycja stanowi owoc pracy innego polskiego zespołu Anshar Studios, mającego w swoim portfolio między innymi produkcję Gamedec. W grze ponownie przywita nas świat groteskowych maszkar rodem z sennych koszmarów, które będziemy eliminować na różnorodnych biomach za pomocą nie tylko klasycznych, ale również nowych broni. Największą nowością w tej odsłonie jest pełnoprawny tryb współpracy online, więc po raz pierwszy w historii serii gracze będą mogli połączyć siły, aby walczyć z demonami razem. Na starcie dostępnych będzie czterech bohaterów, z których każdy posiada unikalne zdolności. Eksplorując różnego rodzaju gotyckie środowiska, będziemy regularnie wzmacniać swoje umiejętności, wykorzystując do tego celu karty Tarota. Reasumując, Painkiller to gra, w której esencję rozgrywki stanowi masowa eksterminacja napotkanych przeciwników. Tytuł zadebiutuje dwudziestego pierwszego października bieżącego roku na P C, PlayStation pięć i Xbox Series X S w polskiej wersji językowej w formie napisów. Kultowa seria Hack and Slash po wielu latach nieobecności powraca na rynek i ukaże się dwudziestego pierwszego października na P C, PlayStation pięć i Xbox Series X S, a także trafi do Xbox Game Pass. Ninja Gaiden cztery stanowi bezpośrednią kontynuację trzeciej odsłony i przenosi nas do Tokio, gdzie powrócił mroczny smok, pogrążając miasto w chaosie. Głównym bohaterem gry jest młody wojownik ninja, a jego zadaniem jest stawienie czoła czczącym skrzydlatego gada kultystom i uwolnienie japońskiej stolicy spod jego wpływu, a także zmierzenie się z głównym bohaterem trzech poprzednich odsłon. Podobnie jak w poprzednich częściach cyklu, główną rolę odgrywają tutaj intensywne walki z rywalami, których pokonujemy przede wszystkim za pomocą katany oraz umiejętności bojowych. Ninja Gaiden cztery to tytuł, który zachwyci zarówno długoletnich fanów serii, jak i nowych graczy. Twórcy połączyli dynamiczne starcia z nowymi, świeżymi mechanikami i zintegrowali wszystkie najlepsze elementy serii z niezwykłą oprawą audiowizualną. Po wielu latach trudności wydawniczych, zmian w zespole odpowiedzialnym za grę i wielokrotnych opóźnieniach, wygląda na to, że fani długo oczekiwanej kontynuacji w końcu doczekają się jej premiery. Bloodlines dwa jest kontynuacją kultowego R P G a, w którym akcja rozgrywa się w uniwersum, w którym wampiry, wilkołaki i inne plugawe stwory koegzystują z niczego nieświadomymi śmiertelnikami. W grze przyjdzie nam się wcielić wiekowego wampira oraz odnaleźć się na ulicach współczesnego Seattle trafionego przez konflikt dwóch wampirzych organizacji.
Gra posiada otwartą strukturę, a przemierzając skąpane w mroku lokacje zajmujemy się głównie realizacją różnorodnych zadań. Ponadto nawiązujemy relacje z postaciami niezależnymi, wśród których prym wiodą przedstawiciele różnych klanów wampirów. Produkcja oferuje także dynamiczny system walki umożliwiający eliminowanie wrogów w zwarciu przy pomocy ataków lekkich i ciężkich oraz wieńczenie starć krwawymi finisherami. Gra zadebiutuje dwudziestego pierwszego października bieżącego roku i trafi na P C, PlayStation pięć i Xbox Series X S. Moonlighter The Endless Vault to bez dwóch zdań jedna z najbardziej wyczekiwanych niezależnych produkcji tego roku. Sukces pierwszej odsłony sprawił, że Digital Sun Games zyskało rzeszę wiernych zwolenników, a nowa część zapowiada się na jeszcze bardziej rozbudowaną i dopracowaną przygodę. Podobnie jak w poprzedniej odsłonie, gracze wcielą się w sklepikarza, który nocą zmienia się w pogromcę potworów. Podczas przygody przyjdzie nam wędrować po zmieniających się lochach i zbierać skarby, które następnie trafiają na sklepowe półki. Zarobione złoto przeznaczymy na ulepszanie uzbrojenia lub inwestycje w rozwój sklepu, a nowością będzie pełne trójwymiarowe środowisko, które nada serii nowej głębi wizualnej i pozwoli jeszcze lepiej wczuć się w prowadzenie życia na granicy dwóch światów. Tormented Souls dwa to druga odsłona bardzo dobrze przyjętej przygodowej gry akcji w klimacie survival horroru. Sequel, podobnie jak pierwowzór, opracowało niezależne chilijskie studio Dual Effect. Produkcja inspirowana jest takimi seriami jak Resident Evil, Alone in the Dark czy Silent Hill i oferuje fantastyczny klimat, co z pewnością zostanie docenione przez wielu graczy. Pod względem rozgrywki Tormented Souls dwa nie różni się zasadniczo od poprzedniczki. Poczynania protagonistki obserwujemy z perspektywy trzecioosobowej, a w starciach z potwornościami bohaterka wykorzystuje samodzielnie wytwarzaną, prowizoryczną broń. Oprócz walki zajmuje się również rozwiązywaniem różnych zagadek, dzięki czemu udaje jej się zdobywać informacje, które były celem jej przyjazdu do Ameryki Południowej. Kolejny tytuł to spin-off popularnej gry sieciowej War Thunder, który skupia się wyłącznie na bitwach powietrznych. Gra oferuje realistyczne doświadczenie walki wirtualnej, tryby jedno- i wieloosobowe, piętnaście map na froncie wschodnim, zachodnim i Pacyfiku, a wszystko to odbywa się z perspektywy pilota z widokiem z interaktywnego kokpitu. Tytuł już na starcie oferuje ponad dwadzieścia samolotów z czasów drugiej wojny światowej, odwzorowanych z dbałością o detale i charakterystykę oryginalnej maszyny. Choć produkcja powstała z myślą o zestawach rzeczywistości wirtualnej, to niedługo po premierze będzie dostępna również w trybie płaskoekranowym. Dzięki temu cieszyć się nią będą mogli także posiadacze komputerów stacjonarnych i konsol PlayStation pięć niewyposażonych w gogle.
W dniu dwudziestego dziewiątego października świat gier powita długo wyczekiwaną kontynuację uznanej produkcji od studia Obsidian Entertainment. The Outer Worlds dwa zapowiada się na dużo ciekawszą i bardziej ambitną produkcję. Gracze tym razem trafią do kolonii Arkadia, gdzie czeka ich pełna wyborów rozbudowana fabuła oraz sporo dynamicznych konfliktów. Jak na R P G przystało, rozgrywka skupia się na personalizacji postaci i fabuły. Gracze mogą tworzyć unikalne postacie z różnorodnymi zdolnościami, dokonywać wyborów w rozmowach oraz eksplorować świat, kierując się własnym stylem gry. Tytuł zachowa charakterystyczny dla Obsidianu styl narracyjny z bogatymi dialogami, humorystycznymi akcentami oraz postaciami, które będą miały swoje indywidualne historie i motywacje. Całość prezentuje się naprawdę dobrze i wygląda jak większa, lepiej dopracowana pierwsza część, więc Microsoft prawdopodobnie przeznaczył na grę większy budżet. Gra w dniu premiery będzie dostępna nie tylko na P C, ale również na PlayStation pięć i Xbox Series X S w polskiej wersji językowej w formie napisów. ARC Raiders to dzieło studia Embark założonego w dwa tysiące osiemnastym roku między innymi przez byłych członków E A DICE, pracującymi wcześniej nad grami serii Battlefield oraz Star Wars Battlefront. Rozgrywka opiera się na kooperacji grupy graczy w otwartym świecie, z kolei akcję obserwujemy z widoku trzeciej osoby. Fabuła gry przenosi nas w daleką przyszłość, w której nie zostało niemal nic ze znanego nam świata. Ziemię zajmują zagadkowe i niebezpieczne maszyny, więc ludzie schodzą głęboko pod ziemię, gdzie budują nowe osady. Część dzielnych jednostek, zwanych łupieżcami, wychodzi na powierzchnię, aby zdobywać cenne trofea i zasoby, które następnie wymieniają na coraz lepsze wyposażenie. Podczas zabawy eksplorujemy ruiny i zbieramy łupy, aby potem spróbować się ewakuować, unikając zarówno wrogich robotów, jak i innych graczy, którzy uznają, że zamiast z nami współpracować, prościej będzie nas zabić i zabrać nasze zdobycze. Pozycja zadebiutuje trzydziestego października bieżącego roku i zmierza na pecety oraz konsole PlayStation pięć oraz Xbox Series X S. Niestety gra nie zaoferuje polskiej lokalizacji nawet w formie napisów. Dragon Quest to kompilacja odświeżonych wersji pierwszych dwóch odsłon kultowej serii japońskich R P G-ów. Tytuł oferuje obie przygody w niezmienionej formie, tak więc w pierwszej odsłonie wcielamy się w Heroesa Edrika, którego zadaniem jest pokonanie Dragon Lorda. Natomiast akcja drugiej odsłony ma miejsce sto lat po wydarzeniach z pierwszej części. Rozgrywka skupia się na eksploracji świata, który wypełniony jest misjami oraz potyczkami z wrogami. Starcia w remake'u, tak jak w pierwowzorach, odbywają się w trybie turowym. W części pierwszej są to pojedynki jeden na jeden z czterema komendami, z kolei kolejna odsłona wprowadza potyczki przeciw większej liczbie wrogów. Ponadto w porównaniu do oryginałów oba tytuły zyskały nową oprawę wizualną. Połączono w niej klasyczne dwuwymiarowe postacie z tłami trzy D wzbogaconymi o współczesne efekty wizualne.
Ostatni tytuł stanowi kontynuację bestsellerowego filmu Jamesa Camerona, który debiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Arnold Schwarzenegger ponownie wcielił się w słynnego T osiemset, a samo kinematograficzne dzieło zostało uznane przez krytyków za najlepszy film z całej serii. Teraz za sprawą studia Bitmap Bureau doczekamy się zupełnie nowej gry inspirowanej tym kultowym uniwersum. Produkcja to platformówka wyróżniająca się minimalistyczną pixel artową oprawą wizualną opartą na pełnoprawnej licencji z filmu Terminator dwa Dzień Sądu. Gra cechuje się dużą dawką intensywnej akcji utrzymanej w retro konwencji. Dodatkowo nie sposób w samym gameplayu nie dostrzec pewnego rodzaju hołdu nie tylko dla klasyki filmów, ale także konsolowych gier akcji wydawanych w latach dziewięćdziesiątych, które wyróżniały się mechanikami platformowymi i motywem z opcją przewijanego ekranu. Zachęcam do subskrypcji kanału, kliknięcia dzwoneczka i dzielenia się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Dajcie znać, jak wam się podobają premiery gier w październiku i na który tytuł czekacie najbardziej. Trzymajcie się!